Dobry, lecimy z kolejną częścią Sinsaya. Gram Wam tutaj jeszcze trzy rzeczy, które idą do mnie w osobnej paczce. Zacznę od kolejnej kurtki jeansowej. Zabijecie mnie, ale teraz pojawia się sporo już jesiennych nowości. I na pierwszy rzut leci kurtka jeansowa, bardzo ciekawa, bo z takim sztruksowym, brązowym kołnierzykiem. Ja wzięłam rozmiar XL i to już jest właśnie nowa kolekcja. Piękny kolor jeansu, właśnie taki niebieski, ciemniejszy. Bardzo mi się podoba. I z tego, co zauważyłam, dużo tych kurtek teraz pojawia się właśnie z kołnierzykami. Są i koszulowe, i bardziej takie pikowane, i wszystko ma teraz kołnierzyki. Także wyczuwam nadchodzący trend na jesień właśnie w tym stylu. Zamówiłam również białą koszulę, ze względu na to, że ostatnio miałam rozmowę o pracę i okazało się, że wszystkie moje koszule takie klasyczne są niebieskie. Także no jedna biała koszula w szafie by się przydała. Ta mi się spodobała, bo nie ma kieszonek. Uwielbiam koszule, które nie mają kieszonek. Jest luźna, jest z cieńszego materiału, taka bardzo zwiewna, bawełniana, zakończona tutaj na okrągło. Myślę, że taki klasyczek. Jak widzicie, dosłownie dopiero wyciągnięta z kartonu, a jest pomięta, więc na pewno wymaga prasowania. Wzięłam również rozmiar XL. Następna rzecz bardzo mnie zaciekawiła, bo jest to sukienka. Tutaj klasycznie czarna, rozkloszowana, a górę ma taką ażurkową, sweterkową w paseczki, także zaraz zobaczymy, jak się prezentuje. Wzięłam rozmiar L, długość jest midi, nie jest do ziemi, ani nie jest krótka. Myślę, że fajnie może się sprawdzić taka długość. Sukienka kosztowała 60 zł, także zaraz zobaczymy, jak się prezentuje. Następna rzecz to są czarne, krótkie jeansowe spodenki. Ja de facto nie mam jeansowych spodenek za dużo. Zazwyczaj chodzę w lnianych, wiskozowych, nie mam jeansowych, także zdecydowałam się na takie. One są bardziej takie poszarpane tutaj na dole, jak widzicie, także dość ciekawe. Wzięłam rozmiar 42, bo nie byłam pewna, jaki rozmiar będzie na mnie odpowiedni. Także tutaj jest jedna wielka niewiadoma. Sam model mi się podoba. Jest taki nie całkiem czarny, tylko szary. Ciekawe rozwiązanie. Myślę, że też później na jesień można to fajnie wystylizować do rajstop i na przykład do wysokich kozaków, które jeszcze nie mam w szafie, ale poluję. Także wzięłam je na próbę, zobaczymy, jak leżą.
Ostatnią rzeczą, na jaką się zdecydowałam, to jest komplecik dresowy. Wszystko jest sprzedawane oddzielnie, osobno możecie kupić spodnie i osobno bluzę. Różowy kolor. Jak widzicie, spodenki są dość ciekawe, bo są krótkie, ale dłuższe. Także one sięgają praktycznie do kolan. Aż jestem bardzo ciekawa. To jest rozmiar XL i one tutaj mają napis Michigan i będą idealnie pasować do bluzy, którą wybrałam. A bluza jest z tej samej serii, taki sam napis. Jest pudełkowa, jak widzicie, jest krótka, a szeroka, z kapturem. Bardzo ładny kolor. Ciekawy, czy twarzowy, wydaje mi się, że tak, także dość ciekawe rozwiązanie. I ja mam rozmiar L. Zaczynam od kurtki, która jest bardzo ciekawa. Sinsay zazwyczaj w kurtkach jeansowych stosuje obniżone rękawy, więc tutaj zawsze mamy troszkę szerzej w tych rękach. Ona wygląda po prostu jak taka męska kurtka wyciągnięta z szafy taty czy dziadka, także dość ciekawe rozwiązanie. Piękny jest ten kołnierzyk, myślę, że naprawdę robi robotę. Dzieje się coś na tym ciekawego. Można fajnie ją połączyć z różnymi produktami właśnie w kolorze brązu. Ja też tam w ulubionych mam wrzuconą taką spódniczkę zamszową brązową, więc myślę, że jako komplet do tej spódniczki kurtka sprawdziłaby się idealnie. Jak widzicie, kurtka jest oversize'owa, także tutaj spokojnie mogłabym wybrać rozmiar L, żeby była troszkę mniejsza. I to, co na plus, to naprawdę ma piękny niebieski odcień. No i myślę, że tutaj nie ma wątpliwości, natomiast ta koszula na bank ze mną zostaje klasyczna, wygodna, nic mnie nie opina, idealna do włożenia do spodni, do cygaretek. Będzie się pięknie prezentować. Mi myślę, że w tym momencie ze względu na zmianę pracy będzie potrzebna biała koszula, tak na wszelki wypadek. W związku z jakimiś spotkaniami z osobami wyżej nade mną, także myślę, że biała koszula musi być i ja ją sobie już tak tradycyjnie włożyłam w spodnie. Super guziki w kolorze koszuli. Nie wiem, czy pamiętacie, to było bardzo dawno temu, ale ja często zwracałam uwagę na to, że na przykład koszule w H&M-ie mają guziki zazwyczaj w takim żółtawym odcieniu, co się bardzo wybija. Nie lubię tego. I to, co mi się ogromnie podoba, to właśnie brak kieszeni. Nie lubię tych kieszeni na koszulach, więc staram się wybierać takie, które są gładkie. Pokażę Wam oczywiście puszczoną luzem. No, myślę, że też się sprawdzi do jakichś ciaśniejszych spodni, natomiast cieszy mnie to, że wygląda dobrze do włożenia do spodni i to jest ogromny atut. Także tak się prezentuje koszula. Oczywiście mogłabym wziąć rozmiar mniejszy, gdybym chciała bardziej dopasowaną, więc tutaj dużo zależy od Waszych preferencji.
Jestem w ogromnym szoku, bo tę sukienkę zamówiłam z ciekawości i nie spodziewałam się, że ona zostanie ze mną w szafie. Zobaczcie, jaka jest ciekawa ta góra i ta super odcięta spódnica. No myślę, że jak na sukienkę jest piękna, przewiewna. Wydawało mi się, tutaj jest dość sporo materiału, że może mieć kieszenie, natomiast nie ma. I tutaj zastanawiam się, czy M-ka nie byłaby lepsza, bo ona jest dość rozciągliwa, także spokojnie bym weszła, a zastanawiam się, czy tutaj nie będzie mniej materiału, żeby jednak nie była aż tak poszerzająca. Także tutaj myślę, że zdecydowałabym się na M-kę tak dla porównania, żeby zobaczyć, czy nie będzie lepiej wyglądać. Natomiast sama sukienka, jestem zaskoczona, ale wygląda pięknie. Jeśli chodzi o ten komplecik dresowy, no to spodenki nie do końca mnie przekonują i tutaj myślę, że nie chodzi o długość, bo ona jest ok. Myślę, że jest całkiem, co myszko, myślę, że jest całkiem ok. Natomiast to jest znowu to. Mamy kieszenie, mamy tutaj wypchane i nie do końca jest to dla mnie odpowiednie. I te spodenki są całkiem spore, a i tak gdzieś tutaj się nie do końca fajnie układają. Wydaje mi się, że ja powinnam mieć rozmiar mniejszy, bo nawet nie mogę się dobrze ściągnąć tym sznurkiem aż tak, a jednak niezbyt korzystnie wyglądają. Jeśli chodzi jeszcze o ten komplecik, to mam wrażenie, że spodenki są jaśniejsze niż bluza. Pomimo, że niby jest to komplet, to ja widzę na żywo, że jednak ten odcień jest troszkę inny, bluza jest odrobinkę ciemniejsza. Bluza no jest idealna, podoba mi się bardzo, to jest mój krój, który ja bardzo lubię, taki właśnie wygodny, krótszy, żeby sobie ten przód włożyć do spodni, także bluza jest krótka i ten ściągacz też nie jest taki mocny, więc dobrze to wygląda. Zaraz ją sobie przymierzę do jeansów i zobaczę, czy samą bluzę sobie zostawić, natomiast spodenek z dołu nie zostawiam. Dobra, i przejdziemy oczywiście do spodenek, ale tutaj Wam powiem, że bluza do jeansów wygląda super, będzie się świetnie prezentować, więc samą bluzę sobie zostawię. Jeśli chodzi o spodenki, to mam mieszane uczucia. Może to być kwestia przyzwyczajenia. Tak obiektywnie rzecz ujmując, mają wysoki stan, więc super. Materiał jest troszkę sztywniejszy, nie jest to taki miękki, super elastyczny jeans, tylko rzeczywiście taki sztywny jeans jak w mam jeansach. Długość myślę, że naprawdę ok się prezentuje, ale jakoś, no jakoś nie do końca jestem przekonana i nie jestem pewna, czy takie spodenki mi pasują, także ich nie zostawiam. Dzień dobry, łączę się z Wami, bo przyszła do mnie ta paczka z Sinsaya z resztą produktów, także zacznę od razu od pierwszej i to jest torebka.
Ona ma taki dość ciekawy wzór. Torebka jest ciemno-brązowa. Pasek jest regulowany, także można spokojnie do siebie dopasować i ona jest stricte właśnie pod pachę, malutka, więc zmieści się portfel, telefon, jakieś chusteczki i myślę, że nic więcej. Tutaj ma breloczek z literką S. Jak ktoś ma inicjał na S, no to myślę, że jak najbardziej się sprawdzi. Natomiast ja sobie go zdejmę, bo nie do końca mi tutaj pasuje. Torebka była dość okazyjna cenowo, bo kosztowała 30 zł. Jedyne, co mnie tak rzuciło się teraz w oczy, to ten wystający tutaj pasek, zamek i mam nadzieję, że da się go włożyć tutaj w ten bok. Tylko nie będzie to łatwe zadanie, ale jeśli się uda, no to wtedy mi to nie przeszkadza. Ale tak, jakbym miała ją zostawić tutaj z tym wystającym paskiem, no to tak nie do końca. Natomiast torebka bardzo okazyjnie cenowo, podoba mi się kształt, jak i wzór torebki. Myślę, że bardzo ciekawie wygląda i będzie świetnie się sprawdzać do stylizacji właśnie teraz takich beżowych czy czekoladowych. Także to na plus, pasek na ogromny plus. I w środku jest jedna komora, tutaj mam jeszcze śmietki, więc powyciągam. Jedna komora i jeszcze jest kieszonka zapinana na zamek. Także taka torebeczka, ona ze mną zostanie, tylko ten pasek muszę <laughs> włożyć do środka. Kolejna rzecz do mojej nowej sofy, której jeszcze nie widziałyście, ale pewnie zobaczycie za niedługo, to jest poduszka, taki donat, okrągła, baranek. Ona była na promocji. Taka struktura typu bancle, właśnie baranek, jest dość spora i wymyśliłam sobie, że właśnie na tej sofie chcę mieć dużo różnych poduszek, każdą inną, więc biorę na razie po jednej sztuce i ta mi się bardzo spodobała. Następna rzecz, która już jest hitem na TikToku. Cieszę się, że dorwałam. W momencie, w którym ja zamawiałam, był tylko mój rozmiar 41, natomiast te rozmiary będą wracać, ale ze względu na to, że jest napisane, że jest to skóra naturalna, myślę, że stąd dużo osób zdecydowało się na te buty i to są te takie bardzo popularne, bardzo modowe buty. Ja mam takie same z Temu i one niestety już mi się rozwaliły, a świetnie służą mi do ogródka. Także stwierdziłam, że zamówię sobie te. Skóra naturalna i ich koszt to 79,99, także myślę, że naprawdę okazjonalnie. Też wczoraj oglądałam jakiś filmik i podobne były w Reserved, natomiast te w Reserved na promocji były nawet droższe niż te w regularnej cenie z Sinsaya. Złota klamra, świetnie to wygląda, wszystko zachowane w takiej beżowej estetyce, także naprawdę na plus i są mięciutkie.
I porównując te z temu, a te, to jest niebo a ziemia. Także jeśli podobają Wam się takie buty, to te ogromnie Wam polecam. Ja już je sobie mierzyłam. Jeszcze w nich tak nie wyszłam stricte, jak widzicie mam metki, więc ja mam w rozmiarze 41, one występują od rozmiaru 36 i te 41 są na mnie idealne. Zresztą to jest taki krój buta, który jest szeroki, więc na szeroką stopę świetne. Ostatnia rzecz, na którą się zdecydowałam, to jest rzecz do domu. Jestem w szoku, że to było w takiej cenie, bo tu mamy 4 sztuki za 19,99 i to są takie ryflowane szklanki. Piękne. Naprawdę są piękne. Taki model właśnie tych szklanek z takim zdobieniem jest bardzo modny, ale według mnie to są to takie kubki, szklanki ponadczasowe bardzo, więc myślę, że to będzie po prostu ponadczasowe i za lat 15-20 nadal będą na czasie, nadal będzie można pięknie serwować w nich. Właśnie one mają bardzo dużą pojemność, nie pamiętam ile, nie wiem, czy jest tu, czy tutaj jest napisane, jaką mają pojemność. Na opakowaniu nie mogę doczytać, jaką mają pojemność. Nie można ich zmyć w zmywarce niestety, ale to nic. Bardzo pojemne, więc tutaj czy cappuccinko, ale uważam, że tutaj taka liściasta herbata. Czasem są herbaty takie na przykład z płatkami kwiatów albo z kawałkami owoców, no to w takiej szklance pięknie to będzie wyglądać. Także ja jestem zachwycona i 4 sztuki takich kubeczków 20 zł. Bardzo okazjonalnie wychodzi po 5 zł za sztukę, więc myślę, że naprawdę w porządku. Wszystkie mają ten sam wzór na sobie. Przeboskie. Przeboskie, także daję znać, że w Sinsayu możecie dorwać teraz takie kubaski. I to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Teraz pojawia się coraz więcej nowych produktów. Myślę, że tych filmów teraz z Sinsaya będzie pojawiać się coraz więcej. Troszkę mnie tu nie było, także wybaczcie, ale u nas dzieje się dość sporo. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Dziękuję za oglądanie. Bądźcie ze mną na bieżąco i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Hej!